Często widać tą reklamę. Beirao to jest likier, taki słodki, hiszpański. Ich produkt taki. I polecam wam ten likier, jakbyście gdzieś widzieli taki Beirao właśnie, to na przykład do kawy. Pychota. Mamy południe tak naprawdę, 12:30. <laughs> I zobaczcie, jak wygląda autostrada A13 w Portugalii. Jak jest zatłoczona. Tam macie w lusterku to, co jedzie za mną, czyli nic. No i przede mną tam wyprzedziła mnie osobówka jakaś i z przeciwka tam jedzie jakaś jedna ciężarówka i nic więcej. A są takie momenty, że człowiek naprawdę zastanawia się, czy nie jedzie na jakimś zakazie dla wszystkich samochodów, bo ani z jednego, ani z drugiego kierunku nie widać żadnego auta. Jakiś wiadukt i rzeka ma pod spodem płynąć, ale coś mi się zdaje, że tej rzeki to tu nie będzie, tylko będzie koryto po rzece. O, widzicie? Tak jak mówiłem. Chyba że tutaj jest taka mała rzeczka. No też nie. Tu też nie. Jeszcze tutaj jest taki ciąg krzaków. Czyli to też to może być przy rzece. Zaraz zobaczymy. O, wiadukt duży, no ale wiadomo, jest taka niecka. Patrzcie, jakie pola są rozmoczone. A jest, dobrze. Jest jakaś rzeka, tu wszystko powylewało. I jak tam jakieś ciągniki jechały, to zobaczcie, jakie są bruzdy w polu. Tu, gdzie ciągnik zawracał. I wszystko wypełnione wodą, moi drodzy. A ja mam zgryza, jak ja mam jechać. Jak tu parkingi strzeżone. Jakbym stal wiózł, to bym miał w nosie, ale z tym to jest taka lipa trochę, nie? O, tutaj są dwa pasy, widzicie? Dwa pasy, którymi mogę przejechać ciężarówką. Ta fałka zielona taka, na zielonym tle. I tu akurat jest tak, że można wbić się w to z nie większą prędkością niż 60 km, przepraszam, na godzinę. No ale 60 na godzinę to i tak jest niemała prędkość. Aczkolwiek tutaj są szersze te,
Po 800 metrach trzymaj się lewej strony.
szersze są te, jak one się nazywają? Te bramki niż we Francji, tak? No to ja sobie tutaj hamuję, proszę, jedziemy 60 na godzinę, moi drodzy. I wjeżdżamy w bramki autostradowe. O, widzicie? Tu jest 6 dych.
Trzymaj się lewej strony.
I wjeżdżamy, proszę bardzo. Bach, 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 bach. O.
I 60 wbiliśmy się w bramki. Dzwoniłem tutaj do firmy swojej, jak to z tym moim rozładunkiem, kwestia rozplanowania. No tam dyspozytorka mówi, że ona to jeszcze nie wie, to jestem za daleko, to jeszcze jest tyle dni, żeby ona tam planowała, czy ja na rozładunek, czy tylko do Poznania, czy na bazę.
Jedź A13, IC3, Autostrada Marateca Santarém, kierunek Santarém, przez 10 km.
Ja mówię, no tak, no dla niej to jest daleko, a ja muszę sobie już teraz planować, gdzie mam dzisiaj dojechać, żebym wiedział, gdzie jutro dojadę. Później, gdzie dojadę innego dnia. No i teraz jak ja usłyszę, że mam w sobotę być na bazie, no to jak ja mam być w sobotę na bazie, to wiecie, to jest nie tyle, że to jest niewykonalne, tylko gdyby nie było, że bezpieczne parkingi, no to okej, ale jak tak, to już jest awykonalne. Ale jak ja miałbym być w poniedziałek w Poznaniu, no to wtedy okej, ja sobie mogę jechać w miarę przyzwoicie. A przede mną tam jakiś ciekawy most widzę daleko. A tutaj mi wyłączył się tempomat, bo zobaczył jakieś widocznie ograniczenia. No i tak niestety to jest. I teraz tak, 8 kilometrów przed miejscowością Santarém, proszę, jesteśmy na drodze IC10, dojeżdżamy do rzeki Tag i tam mamy most nad tą rzeką, też wielki, piękny, miejscowość też fajnie położona. A ja muszę patrzeć, czy tam nie jedzie jakiś no, funkcjusz, bo to wiecie jak to jest. To jest moment i są na tyłku. No, wbijamy, na tym moście jesteśmy jakiś czas, tylko że on na razie nad polami szedł. Tam wcześniej jechałem, to całe stado boćków stało sobie na polu. A jeszcze jak ślicznie jest położona ta miejscowość, kurde. No ślicznie. Dobra, wjeżdżamy. Te filary są, znaczy te słupy tutaj, od których liny idą, no to tak mało okazale z tej strony wyglądają. Z boku na pewno lepiej, bo jest taka, a nie inna perspektywa. Także widzicie, jak w listopadzie jest w Portugalii. Bardzo, bardzo, bardzo zielono. Rzeka Tag koło Lizbony. O, tutaj boćki są. Widzicie? Jak na tym mają tam gniazdo. No i tutaj mamy rzekę Tag. O, nasz mostek. I tam rzeka tak samo płynie.
A most jeszcze się wije i zakręca tam troszeczkę dalej w prawo. O, Mercadona, proszę bardzo. Ale tam są chyba... A nie, to jest sklep, to nie są magazyny. Sklep, no ale... Sorry, jakoś tak nie po drodze. No tutaj jesteśmy na obwodnicy miasta Santarem. Albo Santarem. Nie wiem, jak i w którym miejscu się akcentuje. Pogoda prześliczna, ja pierdzielę. To jest pięknie po prostu. Jak w maju w Polsce.
Po 800 metrach trzymaj się lewej strony.
O. I znowuż białe budynki. No tutaj teraz trzeba się wcisnąć. No ten mógłby, kurczę, zjechać. Zobaczcie, jaki gnida. Miał gdzie zjechać na bok. To nie. O, widzicie, jakie białe wieżowce? Tak samo po lewej stronie.
Trzymaj się lewej strony.
Ale fajnie wyglądają. I jakie ładne przede wszystkim. Tam żółty jakiś. Takie fikuśne są, jeżeli chodzi o kształty. No, tutaj też mamy to miasto.
Jedź IC10, N3, kierunek portu, przez 5,5 km.
Nie wiem, czy tędy jechałem. Nie, no musiałem tędy jechać, bo przecież jak do Fatimy jechałem i z Fatimy, no to musiałem tędy jechać. No i tak jak tam mieliśmy tak, i winogrona, i drzewa korkowe. Tak, te tutaj mamy, moi kochani, właśnie, co tu mamy? Co to jest? To są jakieś drzewa, nie wiem, czy, oliwki, to są oliwki. Tak, to są gaje oliwne posadzone i tu się zaczynają znowu oliwki. Ależ jest zielono, no kurczę, można pozazdrościć im tak długiego tak naprawdę w naszym mniemaniu lata, no bo to, że jest tam 17 stopni na plusie, to wiadomo, no tu jest cieplej, ale latem. Ale tak jak dla nas w listopadzie 17 stopni, hu, hu, hu. Jakiś czas temu gnała przede mną GRN, tak? Czy NGR? NGR chyba. To jest ta policja ich i chyba jechali tu do tego wypadku. Ualala. Zobaczcie. Co to jest skasowane tak bardzo.
Ja pitole. Osobówka na dachu. Proszę. Jeszcze akcja trwa ratunkowa. O, GNR-y stały. Także lipa straszna. No 100 km mam do tego Castelo Branco, gdzie stałem chyba nockę? Nie. No nie pamiętam. W każdym razie jeszcze mam 2,5 godziny jazdy. O, jaka rzeka ładna, zobaczcie. Tam też w takim wąwozie. No muszę tak rozplanować, żeby dzisiaj nie jechać, broń Boże, na dwie pauzy, bo tylko na jedną pauzę, nie? No i nie wykorzystać dzisiaj dychy. Także jak się zatrzymam na maksa, wyjadę to 2,29 i zobaczymy, dokąd dojadę. A tam w dole płynie rzeka. Ciekaw jestem, czy to jest ta rzeka Tag, czy nie. W każdym razie jakiś czas temu tutaj mijaliśmy chyba geograficzne centrum Portugalii. Był taka informacja. Tak mi się zdaje. Aż sprawdziłem, czy faktycznie to tak mogłoby być. No i mogłoby tak być. Tak, to jest rzeka Tag. Tam płynie właśnie rzeka Tag. Jest mega, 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 mega szeroka i mega, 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 mega długa. No i to, no, tak sobie zaplanowałem tą jazdę, powiem wam. Tak w głowie oczywiście. No, że dzisiaj bym dojechał sobie do granicy z Hiszpanią. Dzisiaj wtorek, w środę bym dojechał do Alsasua. Z Alsasua w czwartek do Montluconu. W piątek bym dojechał z Montluconu do Sinsheim. I w sobotę bym dojechał do granicy z Polską. A w poniedziałek doleciałbym do tego, jak on się nazywa? Do Poznania, o, do Pyrków byśmy dolecieli. A później to już kwestia tego, co ze mną zrobią, to już nie wiem. Albo baza, albo Kielce we wtorek. Zobaczymy. Ten mnie tutaj wyprzedził, no bo wiadomo, <clears throat> z górki, no i Portugal pewnie ma większą tą prędkość ustawioną. Ale. I on wiezie, Hiszpan to jest, i on wiezie jakieś bydło. Zobaczcie. Krówki, byczki, nie wiem. Oj, szkoda ich, nie? No ale coś jeść trzeba, moi drodzy. Chyba jakieś ufolutki tu lądowały i zostawiły Swoje info jakieś, przekaz. Zobaczcie, Silvapor jest napisane, ale co to znaczy, nie wiem. Może to jest kwestia jakiejś osady, która tutaj jest, albo jakiejś firmy, która się tutaj znajduje. O, i teraz wskakujemy na pas dla powolnych pojazdów. No i białe zabudowania. Ekstra to wygląda. Rzuca się w oczy, ale fajnie wygląda. Tak jak mówiłem wcześniej, on też mnie wyprzedził. No to jest 460 i to jeszcze taka stara, to Volvo. Także wyprzedził mnie już wcześniej, a tutaj prosto jedziemy cały czas. Bo ma wyższą prędkość ustawioną i na płaskim to on mnie tam dyga, ale pod górkę jest mu gorzej jednak, nie? Ja go to taką górkę no, muszę minąć, nie będę jechał jego prędkością. A tak wygląda właśnie kraj Cristiano Ronaldo. O, spójrzcie, te serpentyny w górę, jak się pnie ta droga pięknie. To raz, jak pięknie, a dwa, to zobaczcie, jak to wysoko jest, gdzie tam się trzeba wturlać. No, a ten z tymi byczkami już mnie tutaj znowuż bierze. Także on jest, rozhuśta się, a ja go wezmę pod górkę tutaj, no bo i tak się wyprzedzamy. Ja jego, on mnie, ja jego, on mnie. No, tak jak powiedziałem, proszę. Krówki, byczki, co tam to jest? Mnie wyprzedził, ale tylko na chwilę, bo tutaj znowuż mu, można powiedzieć, to Volvo zdechnie. Jak przy tamtej górce ja prędkość miałem 72, to tutaj mam 50. No to wyobraźcie sobie, o ile bardziej stromy jest ten podjazd, prawda? Tam będziemy jechać. Tamtą drogą. Jest długi, długi, długi zjazd. 180 km mamy do granicy z Hiszpanią. Tutaj mam parking. Ja sobie tutaj stanę na tym parkingu. O właśnie. Zrobię pauzę, godzinkę i pojadę dalej.
No, telepizza jest, zobaczcie. Hu, hu, hu. Tam był ten King Burger, tutaj jest telepizza. Jak rozpieszczają tutaj kierowców. Fiu, fiu. Dobra. Gdzieś trzeba tutaj, moi drodzy, wjechać. Się ciasnawo. O, zobaczcie te skały. Kurczę, jak to się nie posypie tutaj, nie? Przecież tam wygląda, jak one by były tak... Się trzymały, kurczę, na słowo honoru te kamory. Dosłownie. Ja pitole. Naprawdę. No i teraz tutaj z górki na pazurki. Moi drodzy, zjeżdżamy. A jak będę jechał przy tych kamorach takich, to wtedy jechałem, to było tak ciemnawo, nie było ich widać dobrze. No wam pokażę. Właśnie te takie, co tam jeden na drugim leży, okrągłe takie coś, te też są, kurde, fikuśne. No i mamy góry po naszej lewej stronie. Daleko, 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 daleko. Nie są to jakieś tam skały, gołe skały, tylko wszystko jest porośnięte roślinnością. Zobaczcie, po horyzont jest zielono. A godzinę teraz mamy 16:06. I o, jeszcze tam słoneczko się rozbija, ale to jest 16:06 czasu tego, a 17:06 czasu polskiego. Ciekawie przyroda tu zrobiła, bo nie sądzę, że to człowiek te kamory tutaj poukładał, tak w kubkę. I tam między tymi kamorami na tej górce porosły sobie pewnie samosiejki, drzewa korkowe. No i człowiek od razu to wykorzystał i oskubał je. Już się zaczynają tutaj właśnie takie tereny, gdzie jest bardzo, bardzo dużo tych kamieni. To akurat są owce. Ale już się pokazują właśnie na polach kamienie. O, i tak samo tutaj, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, jak to wygląda. Kurczę. Proszę bardzo. Jak krajobraz z jakiegoś ciała niebieskiego, nieznanego. Góry się nam pokazały. Już nie w oddali, ale są bardzo, bardzo blisko. No i tak jak tutaj obiecałem, zobaczcie, jak wyglądają te gaje z korkami. Między drzewami już nie jest łąka, można powiedzieć, tylko są skały. Takie bajbory leżą po jednej i po drugiej stronie. Tylko tutaj nie widać, bo słońce świeci. Ale tu będzie chyba lepiej widoczne. O, nawet tam dalej. Zobaczcie, jakie No ale widoki są przecudne. Wtedy jechaliśmy, to było tutaj tak... No już taka szarówa była, prawda? Bo ja tu wjeżdżałem, jak już było ciemnawo. A teraz możecie zobaczyć te same miejsca z innej strony, ale jak jest widno. A jest polski czas, to jest w pół do szóstej wieczorem teraz. Jest prześlicznie. Jeszcze bliżej podjechaliśmy tych gór. No i robią wrażenie. Uwielbiam tak jechać, jak ta droga się zmienia, w sensie krajobrazu. Są jakieś zakręty. Najbardziej nie lubię jechać gdzieś tam w kierunku Madrytu. I tak naprawdę nic się nie zmienia, oprócz tego, że czas pokazuje mi, że przejechałem jakiś kawałek drogi, a tak to jest non-stop to samo i pewnie nawet jakby ten samochód jechał 120 na godzinę, to wydawałoby się, że on stoi, dlatego że odległość, którą pokonujemy, nie czujemy jej w ogóle, bo nie ma żadnego punktu odniesienia. Tylko cały czas widzimy autostradę prostą, po prawej stronie daleko, daleko, daleko pola, po lewej daleko, daleko, daleko pola i tak naprawdę wydaje się, że się nic nie przesuwa. A tutaj do Vilar Formoso mamy 103 km, czyli do granicy z Hiszpanią. No jak? Ładnie, nie? Przestrzeń, przestrzeń i jeszcze raz przestrzeń. Ja pierdzielę. Ale cudownie. No i przed nami droga. Tam się wije, wije, wije w prawo, gdzie będziemy jechać. I to mi się właśnie podoba. Taka jazda. Tunel i wyjeżdżamy z niego. Za chwilę będzie następny. Tam właśnie stało ta portugalska policja, zatrzymała jakiegoś kierowcę ciężarówki i go sprawdzała. Także miałem szczęście. No zobaczcie. No i teraz śmigamy tutaj. Następny tunel. 1620 metrów długości. Jak w jakimś jelicie grubym myśmy jechali. W takiej rurze, nie? O, tam dopiero widać, gdzie jest ta końcówka.
Dzisiaj niby dużo nie przejechałem, bo no co ja tam... No dobra, zrobię 500 kilometrów i to wszystko. Ale jestem jakoś taki padnięty. Wieje, jak ładnie.